Patrz, zobacz ile prętów.
No widzę wszystko te.
Człowieku. Wiesz co to jest?
Kurwa, kiedyś by prędzej zostać, co nie? A teraz wszystko ludzie wyrzucają, powiem ci.
Wiecie jak to się nazywa?
O, to wiem, że oczko.
Nie, to się nazywają strzemiona.
A, strzemiona, tak.
To są strzemiona do zbrojenia. Zobacz ile tutaj tego leży, ile tutaj ludzie przywożą.
A kiedyś tego nie było, co nie?
Zobacz.
Kurwa, teraz dobrobyt.
No.
<laughs> Szczerze mówiąc.
Zobacz. Zobacz. Bańki stare na mleko. Ty wiesz jakie to fajne rzeczy są, to można co z tego zrobić.
No to rzecz jasna.
Zobacz, nie byłeś z nami na Grodziskiej, na Kolejowej, to nie wiesz.
No nie byłem. No.
Tam takiego złomu nie ma jak tutaj. Bo
Znaczy co, chodzi ci o bańki?
różny taki stary złom wiejski, jak można powiedzieć, wiesz, Tłuszcz jest blisko wsi, zobacz, gary jakieś.
Garki. No garki jeszcze akurat na bigos, patrz, jeszcze dobre garki.
Zobacz, zobacz, z tego ludzie robią proszę kwietniki, wiesz o tym, z takich starych saganków.
Ja wiem, ale już... Zobacz, tam nie przypalone.
No, także tutaj jest duża różnica. Ja bym powiedział, że do Tłuszczu, tam jest ciekawe, bo tam ludzie też przywożą, ale mi się wydaje, że w Tłuszczu skup złomu jest najbardziej ciekawy, wiesz?
Cześć chłopaki z rana w
O, cześć.
Siemano.
O, witam, witam.
poniedziałek, cześć. Co tam u was? Co się dzieje?
Podziwiamy skarby.
Jakie skarby?
No skarby, no.
O.
No zobacz, zobacz, co tutaj ludzie
No mówię,
Ha.
przywożą.
garki na bigos, zobacz, na niej przypalony garnek, zobacz, zobacz.
Zobacz.
No kurde, ale jest jakiś kup garnek.
Paweł, byliśmy w Warszawie, no nie, na skupach.
No.
Takich rzeczy nie było jak tutaj.
O, widelce.
No.
Tu jest złom, tu jest skup złomu ciekawszy po prostu dla mnie, bo tutaj ludzie...
<laughs> No bo to jest trochę... W sobotę dużo ludzi przyjeżdża do nas z przyczepkami, przywożą co tam, wiesz, mają na tym, na podwórku.
Właśnie o to chodzi.
No jednak Tłuszcz jest trochę dalej od Warszawy. Takie.
Dalej od Warszawy, ale bliżej wsi.
Ty. Ale zobacz, ta bańka, to zobacz, ona coś tutaj była.
Ty, ale ty masz nosa, bracie, do tej
Ty.
Faktycznie.
bańki wszystkie oczy.
A zobacz, a to nie jest grzałka, jakaś bimbrownia.
Grzałka jest, zobacz.
Wszystkie oczy zwrócone na tę bańkę, kurczę blacha.
O, to widzicie, nasi drodzy fani, że i w Warszawie pamiętajcie, że na Grodziskiej mamy złom i na Kolejowej mamy złom, ale pamiętajcie też, że w Tłuszczu też jest złom. Nie tylko samochody, ale tutaj skupujemy duże ilości złomu.
Dokładnie.
Tu je tniemy, mamy tutaj prasonożyce, możemy nawet pokazać, tam mamy.
Wszystko.
Tniemy też tutaj ten nasz złom.
Także dużo więcej jest wszystkich, ale ta bańka to już może służyć dla naszych potomnych jako rekwizyt.
No.
No jedynie do muzeum.
No.
Pamiętajcie, że jeszcze raz przypomnę wszystkim, że mamy złomy na Grodziskiej w Warszawie, na Kolejowej w Warszawie i w Tłuszczu na Zaściankowej 1. Zapraszamy Was tutaj do nas na złomowisko z Waszym złomem. A chodźcie...
Grodziska 12/14, Kolejowa 2/4, a Tłuszcz Zaściankowa 1.
Zaściankowa 1. Dobra, a teraz chodźmy pokazać trochę też samochodów.
O.
Pokażemy jeszcze naszym fanom, bo dawno nie robiliśmy przeglądu placu.
No bardzo.
To pokażemy coś takiego.
No co pokażesz te paczki?
Zobaczcie, tak paczkujemy pojazdy.
O.
W takich paczuszkach jadą do recyklera. A jak tam? No.
Ale nie tylko przecież takie paczki, bo przecież tam ten drobny złom i te druty to też idą przez paczkarkę i tak samo je kostki są zrobione.
No to mówię, że je tniemy, co nie?
No.
Ale
Tylko korzystać, jak jest taki złom luzem leży, to trzeba korzystać, przyjechać, przejrzeć sobie, co komu jest potrzebne. Na pewno coś się dla każdego znajdzie, jeżeli sobie ktoś coś chce naprawić, coś zrobić, coś wynaleźć.
Drzwi są otwarte, brama otwarta.
Przynajmniej ta bańka by się przydała, co nie?
No ty już to bańko daj sobie spokój. Spokój z nią.
No ja wiem, dobra.
No dobra, a jak ten? Jak tam weekendzik, panowie?
No, na wesoło, powiem ci szczerze.
Na wesoło?
No.
Weekendzik jest luks.
Weekendzik.
Odpoczęło się, zobacz, człowiek wyprostowany.
Właśnie, dumny do pracy.
Elegancko, no, pewnie.
Byłeś na jakiejś imprezce?
Ja byłem na imprezce z dzieciaczkiem swoim.
Aha.
Pieska trenowałem.
Uuu.
O, a co ty robiłeś z tym psem?
No już mam, przecież mam dwa pieski ładne.
Aha.
Mam dużego i mam małego.
Hodowlę prowadzisz?
Ten mały już się będzie szkolił.
Aha.
<laughs> Od dużego.
Obydwa owczarki niemieckie.
Co to, szkolisz go, żeby co przynosił piwo, czy pilota, żeby przynosił, czy...
Na razie każę jej robić siad, ona sobie siedzi. Jak ja ją wołam, ona przychodzi. Rzucę jej kij, mówię przynieś, to ona idzie, przyniesie. Jak na razie, jak chce. Jak ma ten, jak widzi.
Tak jak umie, zaczął od kapci, tylko że raz zaczął pogryźć.
No dobra, ale dobra, zobaczcie.
No. No, kierownik na razie jest w swoim żywiole.
Dawno nie robiliśmy przeglądu placu, więc tutaj mamy, zobaczcie, takiego Wolwiaka.
Tak. Stary.
Zobacz, jaka ładna Corsa C.
Właśnie.
No, ładny, ładny hampa, co?
No.
O, a kolega ma mój Corsę C i pytał się o taką Corsę, widzisz?
Zobacz.
No to widzisz.
Corsa C.
Nawet nie wiedziałem, że jest.
A tak na marginesie to co wy robiliście na tym złomie? Bo chyba już o tej porze to powinniście być w robocie, przy swoich stanowiskach.
Ale przed robotą, wiesz, taka mała, przegląd taki mały.
Przegląd.
Na złomie warto zobaczyć, co jest.
No właśnie.
Astra H.
Komu się nie przyda, ale nam by się przydało.
O, te Toyotki zjeżdżają, twoje ulubione.
Właśnie, właśnie. Ja tylko Toyotki, tylko Toyotki.
Dużo zjeżdża.
No.
Nawet tutaj zobaczcie, RAV4. Już kiedyś ją pokazywaliśmy, chyba jedna.
Stoi.
Tam stoi druga.
Tam jest druga.
Druga, o.
Właśnie.
Opelek.
Opel Frontera. Bardzo fajny. Bardzo, zobacz.
O,
Jeszcze cały.
Można
a czy u nas był taki z jeden, chociaż raz?
Był kiedyś, ale to dawno.
kiedyś, no.
Ja nie pamiętam właśnie.
Jak ktoś coś potrzebuje z takiego auta, to oczywiście zapraszamy.
No. Bardzo rzadkie auto.
Pamiętajcie też, że mamy części w magazynie. Mówicie, że to jest taka reklama, co my mówimy tutaj w tych naszych filmach. Oczywiście, że reklamujemy, też reklamujemy złomowiska nasze, reklamujemy części, ale po to, żebyście wiedzieli, że u nas można kupić takie części. O, zobaczcie.
O, tu mamy coś sportowego.
Perełka, co?
Ta żółta strzała przyjechała do nas i już się sprzedały.
No.
Bardzo drogie lampy były. Jedna się sprzedała, bo druga jest pęknięta. Trochę części nawet dzisiaj pan zabrał, ale jak coś jeszcze potrzebujecie, to jeszcze jest. Octavia dwójka. Tu jest tak samo.
Tutaj patrz, tutaj można spojrzeć jeszcze, że alufelgi nie są brzydkie do niego.
Tu jest ładny.
W ogóle.
Bardzo ładne alufelgi są.
Tu jest ładny ten, co nie?
No.
Ta Octavia.
Skodeczka. Stara Skoda.
Poprzebywało trochę, powiem szczerze.
Trochę przybyło aut.
Chodźcie jeszcze tutaj.
Właśnie.
No.
No, renówki.
Megane trójka.
Rzadka, bardzo rzadka.
Fabia dwójka już się tutaj u nas też trafia. O, i to jest.
No przebywa, coraz tych nowszych.
Słuchaj, Zbychu, chyba z 10 w Polsce takich samochodów.
Dobra. No.
Ciężko będzie coś sprzedać, ale może ktoś będzie coś potrzebował. Wiesz, jak to się nazywa? Chevrolet HHR.
Chevrolet, no. O, ha, ha, ha.
HHR.
Ha.
Kasko,
Poczekaj, poczekaj, Paweł, poczekaj, to zrobimy.
Poczekaj, poczekaj, pokażę jeszcze to.
Poczekaj, gdzie idziesz.
Zobaczcie, ta Camry, środek z niej się sprzedał cały, ale ona dalej jest do sprzedania na części. Jakbyście coś potrzebowali do takiej Camry, to zapraszamy.
No i też ma.
Poloneza, co tam widać, radziliście, żeby go zostawić i żeby go uratować. Jest szansa, że sprzedamy go w całości i pan zrobi renowację i się z nami podzieli, jak to zrobi. No co tam chcesz?
I jeszcze nim przyjedzie. Tak, chodźcie tutaj na białym sobie staniemy. Chodź, chodź.
No.
Zobacz. Patrząc się na to białe, co...
Poczekaj, czekaj, bo klient pewnie.
O, klient dzwoni.
Nie no.
Odzwoni, zobacz. Patrząc się na to białe, tak jak tutaj, to co o tym myślisz, że co to jest może?
Co?
No to ja nie muszę myśleć, no ja wiem, no to jest bok pojazdu, no.
<laughs>
Nie, nie tak.
Co żeś wymyślił?
A co?
To jest jako zima, że śnieg.
No.
A tu się patrzy, zobacz, to jest lato. Stańmy panowie i tak, w styczniu wiosna.
I co, będzie się opalał?
Nie opalał, nie, tylko podziwiam, co to się dzieje z tą naszą przyrodą.
To jest Zbyszek, ty
To samo, co się dzieje u nas na tym, tutaj na tej autokasacji.
superancko, Zbyszek, widzę, że do tego podchodzisz, że jak zwykle do roboty. Najpierw stałeś tam, nie robiłeś, teraz byś się poopalał, a robota co, sama się zrobi?
Sam nie stał także.
Powiem Ci tak, Paweł, nic nie ma tutaj w ogóle takiego, żeby się działo bez przyczyny. Najpierw człowiek pomyśli, potem zrobi, a jak pomyśli drugi raz, jeszcze lepiej zrobi.
A później usiądzie.
Dobra, chłopaki,
A potem usiądzie. Dobra, ty mów, co mamy działać.
zbliżają się ferie, więc trzeba trochę wyskoczyć na ferie.
A, no właśnie.
Narty wysmarowałeś?
Narty wysmarować, no mi no coś trzeba
No.
Ale to jakimś mazidłem specjalnym, czy jakim tam?
wysmarować. Tak.
Aha. I w związku z tym?
W związku z tym, no trzeba dobrze pracować, się wziąć do roboty, bo jakby mnie chwilowo może nie było, na chwilkę gdzieś tam
No ale co?
Tak.
wyskoczyłbym, to robota musi iść pełną parą, co nie?
I widzisz, i nie ma, i nie możesz dalej mojego
No ale my...
O, Celika, jeszcze
pomysłu wymyślić. Zobacz. Jest Celica, piękna Toyotka Celica też, jeszcze nie doskoczę.
Celika, no.
Ja cały czas myślę o tej zimie, o tym śniegu, że to będzie taki biały śnieg i takie słońce.
No to są ferie, to można w poszukiwaniu śniegu, tylko ja poszukuję słońca bardziej.
Ale jest śnieg i jest słońce, no przecież w
Jakby sanki jakieś wyspawał, jakbym śnieg był.
Dobra, kończymy na dziś.
górach. Co chcesz?
Tak jest.
Słuchajcie, dziękujemy bardzo, że nas oglądacie. Już mamy na YouTubie chyba 146 tysięcy. Mało brakuje do 150 tysięcy. Byśmy byli wam bardzo wdzięczni, jakbyście dołożyli tych subów, żebyśmy 150 mieli. No i co tam, Zbychu jeszcze?
Jak nas lubicie, to zapraszamy, oglądajcie nas.
No właśnie, jak najbardziej.
Zawsze coś ciekawego się pokaże.
O i skończmy, pokażmy jeszcze, że laweta do nas przyjechała z częściami.
O, a akurat. Też jakiś Opel z daleka widzę.
Od razu tak, zobaczmy to, co przyjechało.
Opel Corsa chyba.
Bo jeszcze wam się widzę, że wy lubicie takie przechadzki, co nie?
Właśnie.
O, jeszcze jak kierownik jeszcze z nami chodzi.
O, Opel Corsa, Ford Fiesta chyba. Dobrze ja widzę?
Astra, panie Astra.
Opel.